Licencja i rejestracja Nieznany statek kosmiczny, Spacer z Buddą, nie będziemy się bawić. Dzisiejsza data w kalendarzu Archanioła to nieskończoność 0M9A1N2A1A1 nieskończoność nieskończoność C1A1A1A1A1A1 A1 nieskończoność nieskończoność B1TT nieskończoność. Więcej informacji i legenda kalendarza są dostępne na stronie archangelic.dot. I proszę nie zapomnij polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować. Gaja jest dominacją ziemi i powietrza, co wskazuje, że wiatry zmian będą miały bardzo natychmiastowy skutek. Kiedy opiera się na żywiole powietrza, następuje bardzo solidna zmiana fizyczna. Robi wiele ruchów w swoim nowo odkrytym zdrowiu i nie powinno cię to dziwić, kiedy zacznie wykonywać duże ruchy. Mamy doniesienia o statku kosmicznym w Turcji, który spędził ciężką pracę w Göbekli Tepe, nieznanej rasie, która nie jest zarejestrowana w Galaktycznej Federacji Światła i jak dotąd niewiele o nich wiemy. Wydają się być czujni, ale dopóki nie nawiążemy z nimi pierwszego kontaktu, zachowamy te prognozy. Chcielibyśmy zwrócić uwagę na mało znaną historię Buddy, ponieważ jest ona bardzo istotna w związku z tym, jak dotarliśmy do tego miejsca i dokąd zmierzamy jako ludzkość. Budda i jeden z jego młodych studentów odbyli długą, niezwykle ważną podróż do wioski na zachód. Po kilku kilometrach marszu napotykają mieszczan, a młody człowiek pyta, o ile dłużej jest spacer do wioski. Odpowiedź była jeszcze 2 mile, a Budda i mieszczanie śmiali się serdecznie. Po kilku milach spotykają kolejną, młody człowiek pyta to samo, a odpowiedź jest taka sama, 2 mile i osoba, o którą prosi, i Budda zaczęli się śmiać. Po kilku milach młody człowiek zadaje to samo pytanie i znowu, i odpowiedź jest taka sama, 2 mile, a Budda i osoba śmieją się serdecznie. Dzieje się to w kółko, dopóki uczeń nie będzie sfrustrowany i zmęczony podróżą i nie będzie wymagał wyjaśnienia. Do którego Budda powiedział: podróż zajmie ci wiele dni. Gdyby ludzie, których spotkałeś, powiedzieliby ci to na początku, poszedłbyś do domu, zamiast tego zachęcił cię, mówiąc nieco dalej, wiedząc, że opcja zawrócenia nie leży w twoim najlepszym interesie. Budda nie przebywa w ciele w podróży z tym młodym mężczyzną, jest reprezentacją swojego wyższego ja, który widzi wyzwania, które stoją przed nim, o których może myśleć w swoim niższym umyśle jako zbyt duże, ale Budda wyraźnie widzi jako bardzo wykonalne. Ludzie na jego ścieżce są przedłużeniem jego wyższego ja i jest reprezentowany przez śmiech, który dzielą.
Chodzi mi o to, że bez względu na to, ile pracy pozostało nam do wykonania, cofanie się nie jest opcją, a zachęcanie się jest jedyną realną postawą, która nam w ogóle służy. Tak, sukces jest bliski, ale nasza praca jeszcze się nie skończyła i czasami będzie się ona przytłaczać. Dzisiejsze narzędzia. Następujące narzędzia będą dostępne tylko do następnego dnia Archanioła, oficjalny post na następny dzień, jeśli złapiesz to w późniejszym terminie. Możesz użyć bieżących codziennych narzędzi do poprzednich zadań. Wyobraź sobie, że używasz wspomnianych narzędzi z czystym sercem i czystymi intencjami. Pamiętaj tylko, że wyobraźnia i emocje dadzą ci najlepsze rezultaty. Ostrzeżenie dla wszystkich, którzy starają się przynieść niegodne, te rzeczy mają swoją wolę. Zanotuj w pamięci, co chcesz wyposażyć. Przeszliśmy wielkie zmiany, dlatego narzędzia oparte na broni można włożyć do ziemi, aby wywołać pobieranie. Aktywny, pasywny i agresywny w dowolnym miejscu we wszechświecie. Zespół Violet Flame przeszedł na ustawienie 9, co oznacza, że osiągnięto całkowitą kontrolę, a my pozostaniemy w ten sposób, że konieczność będzie dyktować inaczej. Zespół fioletowego płomienia przedstawia się następująco: Archanioł Germain, Archanioł Ansiel, Archanioł Briatos, Archanioł Emanuel, Archanioł AF, Archanioł Batkol, Archanioł Agla, Archanioł Grel, Archanioł Galizur, Archanioł Warchmiel, Archanioł Magdil, Archanioł Ashma, Archanioł Tatrasiel, Archanioł Adonichel, Archanioł Adonai, Archanioł Nuriel, Archanioł Harachiel i Archanioł Cerwiel. Każde narzędzie ma klasę ustawień, poniżej znajduje się legenda klasy ustawień umieszczona na górze każdego wyznaczonego narzędzia metafizycznego. Pasywny równa się nie ma potrzeby używania ani uzbrojenia. Będzie działać samodzielnie, jeśli zaakceptujesz jego obecność. Wszystko, co musisz zrobić, to wyrazić zgodę, a będzie działać w twoim imieniu. Aktywny równa się konieczność użycia. Agresywny równa się zaatakuje, zanim cokolwiek będzie miało szansę wyrządzić ci krzywdę. Aktywny. Legendarny miecz Archanioła Michała może poradzić sobie ze wszystkim, ponieważ jest on całkowicie wszechmocny, nie można osiągnąć poziomu świadomości, który nie byłby w stanie przeciąć. To także niesamowita broń przeciwko elektronice i technologii, ponieważ może zastąpić dowolny zespół obwodów. Pasywny, aktywny i agresywny. Pole promieniowe Archanioła Issaca przypomina pole sił magnetos i reaguje na każdą formę życia albo z kochającą energią, albo z transmutacyjnym podmuchem ogromnej mocy. Pasywny i agresywny. Miecze Archanioła Leo jest biernym i agresywnym mieczem atakującym, który ma własną własną wolę. Nie próbuj wcale ustępować, tylko przeszkadzasz, wyposażasz się i idziesz. Bierny. Buton Archanioła Lofiela uwydatnia piękno ciebie i wszystkiego, co oglądasz. Podobnie jak wszystkie pasywne narzędzia, należy uzyskać pozwolenie na pracę w twoim imieniu.
Bierny. Promienne dźwięki Archanioła Jedutuna przyciągają do Twojego życia najwspanialszych ludzi, a także wzbogacają Twoje otoczenie pięknymi kosmicznymi dźwiękami. Zasadniczo jest to szczęśliwy wzmacniacz. Bierny. Atmosferyczna bransoletka Archanioła Jefiska wnosi element zabawy do Twoich nocy. Należy zauważyć, że Jefiska jest archaniołem, który jest odpowiedzialny za zebrania, w przypadku gdybyś miał taką ochotę, byłaby zalecanym planistą imprezy. Lepiej tańcz. Pasywny i agresywny. Kula Archanioła Sheparda jest obecnością boskości, która pozwala każdemu, kto angażuje się w jasną ścieżkę do przebaczenia lub bezpośrednią publiczność z nieskończenie rozszerzającym się źródłem twórców w tej sprawie. To naprawdę współczujące narzędzie boskiej orkiestracji. Aktywny. Niebiański personel Archanioła Zagzagela może pada na duże obszary kryształów. Idealny do dużych celów, działa również fizycznie i niefizycznie. Aktywny. Kostur Sprawiedliwości Archanioła Cedekiela jest narzędziem, które najlepiej jest stosować na poziomie makro i może pomóc w przemieszczaniu rzeczy, które są w zastoju. Może także przywoływać i utrzymywać pola siłowe do celów ochrony. Uwaga, kolejne trzy narzędzia mają być używane łącznie. Są one wysyłane do nas, aby pomóc nam utrzymać nasze fizyczne ciała. Proszę, używajcie tego narzędzia codziennie, zaczynamy usuwać blokady energetyczne otaczające obfitość. Jeśli potrzebujesz pomocy przy użyciu poniższych narzędzi, wyobraź sobie sztabki złota za pomocą różdżki Archanioła Ariel i podpal ją za pomocą miecza Archanioła Nasaragiela i Archanioła Izrafila. Mówię, wyobraź sobie złoto, ponieważ Gaja kontroluje złoto i pieniądze, dobrze znasz tę historię. Federacja Galaktyczna handluje złotem, a manifestacja w tej metodzie jest również zgodna z ich metodami walutowymi i dowolnym systemem walutowym opartym na boskości. Aktywny. Różdżka wygody Archanioła Ariela pomaga przywołać każdą możliwą potrzebę. Jest to wspaniałe i pocieszające narzędzie po wyposażeniu. Zadania. Te zadania są ważne każdego dnia, ponieważ jesteśmy poza przestrzenią i czasem, i nadal pozostaje wspólny wysiłek, bez względu na to, kiedy je administrujesz. Chociaż dla zapewnienia dokładności upewnij się, że używasz dzisiejszej obecnej broni. Zwłaszcza, jeśli widzisz te 30 lub więcej godzin po tym, jak zostało pierwotnie opublikowane, skorzystaj z intuicji. Jedno, we współpracy ze wszystkimi legionami będziemy próbować zdjąć presję z ziemi i starać się uniknąć nadciągającego wielkiego trzęsienia ziemi nad naszymi głowami. Atlantyda i Lumeria rosną, ale nie musi to powodować katastrofy. Istnieją pewne punkty nacisku, których możemy użyć, aby złagodzić presję podskórną Gai, która jest obecnie wyraźnie potrzebna.
Użyj srebrnej wiązki piorunów i pociągnij następujące elementy z wyznaczoną intensywnością i metodą wskazaną poniżej. Sfinks, otwórz zamek za prawym uchem i delikatnie unieś lewą łapę. The Atlantean Content, Full Power Pull. Lemurian Content, Full Power Pull. Cztery rogi Stanów Zjednoczonych, gdzie spotykają się Utah, Arizona, Nowy Meksyk i Colorado, moc w średnim zasięgu, aby delikatnie podnieść wysokość terenu. 2. Gdy jesteśmy w okolicy, proszę zapłacić za wycieczkę na międzynarodowe lotnisko w Denver i rozpocząć zbijanie wszystkich posągów w obiekcie. Kontynuując wczorajsze zadanie, próbując pomóc ofiarom handlu ludźmi, znaleźliśmy wiele przyczep, schowków i podziemnych miejsc z wieloma ofiarami handlu ludźmi. Proszę nadal umieszczać symbole nieskończoności na trzecim oku znalezionych ofiar. Po zakończeniu bicia lotniska i umieszczania symboli nieskończoności na ofiarach, które trzeba znaleźć. Wejdź do ogólnego obszaru, w którym są trzymani, i krzycz tak głośno, jak to możliwe, dopóki ktoś cię nie usłyszy i nie przyjdzie im z pomocą. Będziemy to robić, dopóki nie usłyszymy, że te dzieci są bezpiecznie zwolnione. 3. W przypadku, gdy nie zauważyliście, nasze legiony nie robią bałaganu, a my nie jesteśmy jeszcze zadowoleni z poziomu współpracy, jaki zorganizował podział galaktyczny ciemności w zakresie usuwania sabotażu, który zostawili nam do załatwienia. Mając to na uwadze, będziemy kołysać ich gigantyczny statek matka na galaktycznej krawędzi przylegającej do Peru. Myślą, że są zakamuflowani i byli tam od jakiegoś czasu, próbując wymyślić, co ze sobą zrobić, gdy próbują uciec bez konsekwencji. Podążając trasą w górę od Machu Picchu, znajdziesz kulawy statek z kryjącą się w nim galaktyczną hierarchią. Uderz go wystarczająco mocno, aby uzasadnić odpowiedź, ale nie niszcz jeszcze statku. Dzisiejsza medytacja nazywana jest Królestwem.